Kto uwierzy w to, co usłyszeliśmy? I komu objawiło się ramię Pana? Wyrósł przed nim jak młoda latorośl i jak korzeń z wyschniętej ziemi. Nie było w nim blasku ani wspaniałości, które by przyciągały nasz wzrok, ani wyglądu, który by się nam podobał. Wzgardzony i odtrącony przez ludzi, doświadczony chorobą i cierpieniem, jak ktoś, przed kim zasłania się twarz, został wzgardzony, a my nie zwracaliśmy na niego uwagi. Oto On dźwigał nasze choroby i wziął na siebie nasze cierpienia, a my uznaliśmy Go za ukaranego, pobitego i pognębionego przez Boga. Lecz On był zraniony za nasze grzechy, zmiażdżony za nasze winy. Dla naszego zbawienia znosił karcenie. Przez Jego rany zostaliśmy uzdrowieni. Wszyscy błądziliśmy jak owce. Każdy szedł swoją własną drogą. A Pan sprawił, że Jego ugodziły winy nas wszystkich. Męczono Go, lecz znosił to pokornie i nie otworzył swoich ust. Jak baranek prowadzony na zabicie i jak owca, która milczy, gdy ją strzygą, tak On nie otworzył swoich ust. Po upokorzeniu i sądzie został zabrany, ale czy ktoś się przejmuje jego losem? Gdyż został wyrwany z krainy żyjących ze względu na grzechy mojego ludu, który zasłużył na karę. Pochowano go wśród złoczyńców i złożono go w grobie bogacza, a przecież nie dopuścił się przemocy, ani na jego ustach nie było fałszu. Lecz Pan pragnął zmiażdżyć go cierpieniem. Jeśli swoje życie odda jako ofiarę wynagradzającą, ujrzy potomstwo i cieszyć się będzie długim życiem, a pragnienie Pana spełni się przez niego. Po swojej udręce zobaczy światłość i nasyci się tym, co pozna.
Mój sprawiedliwy sługa wielu uczyni sprawiedliwymi, bo on weźmie na siebie ich winy. Dlatego w dziedzictwie przydzielę mu wielu i wielkie rzesze posiądzie jak zdobycz, za to, że wydał na śmierć samego siebie i został zaliczony do przestępców, ponieważ sam dźwigał grzechy wielu i wstawiał się za przestępcami.
U Izajasza są cztery pieśni sługi Pana i każda z nich coraz bardziej i bardziej zapowiada mękę Jezusa. Kiedy się czyta czwartą pieśń, to mamy wrażenie, jakbyśmy czytali Ewangelię i Izajasz jest nazywany przez ojców Kościoła piątym ewangelistą. To jest coś niesamowitego, że człowiek, który żył 6 wieków przed Jezusem, opisał drobiazgowo jego cierpienie. Ale dzisiaj mamy fragment trzeciej pieśni. Chciałbym skupić was bardzo na jej pierwszym zdaniu. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał pomóc strudzonemu krzepiącym słowem. Kiedyś było dla mnie wielkim zaskoczeniem, jak czytałem ten tekst w dosłownym tłumaczeniu z języka hebrajskiego i w dosłownym tłumaczeniu ten tekst brzmi tak: Pan Bóg mnie obdarzył językiem uczniów, bym umiał przyjść z pomocą strudzonemu przez słowo krzepiące. Pan Bóg mnie obdarzył językiem uczniów, nie językiem wymownym. Jezus miał język wymowny. Jezus potrafił cudownie przemawiać. Kiedy Jezus mówił, wszyscy go słuchali z największą uwagą. Był mistrzem słowa. Ale przez mękę nie przeprowadzi go to, że potrafi pięknie mówić. Przez mękę może go przeprowadzić tylko słowo, które usłyszy jako uczeń od Boga.
Możecie bardzo pięknie mówić. Księża się mogą nawet w tym wyspecjalizować, nie? Możecie pokończyć wszystkie możliwe szkoły retoryki. Jak staniecie przed krzyżem, to żadna z tych waszych homilii pięknie wygłoszonych was nie uratuje. Może was uratować tylko słowo, które usłyszycie od Pana. Pan Bóg mnie obdarzył językiem uczniów. Dlatego zaraz potem jest mowa o tym, że każdego dnia otwiera Jego ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pierwsza czynność sługi Pana, pierwsza czynność Jezusa, pierwsza czynność nasza. Od czego zaczynacie dzień? Kiedy wstajecie, otwieracie Biblię, wstajecie z taką pasją. Muszę usłyszeć, co On ma dziś do mnie do powiedzenia. Tu jest, zrywa moje ucho. To jest taki obraz, że ten sługa Pana nie może dospać. Obudziło was słowo Pana, obudziło was takie pragnienie. Muszę usłyszeć, co On ma do powiedzenia. To jest uczeń, dzień w dzień słucha. Ma w sobie pasję usłyszenia Słowa Bożego. I teraz to Słowo go wprowadza w mękę i to Słowo pozwoli mu przez nią przejść. Pan Bóg mnie obdarzył językiem uczniów, bym umiał pomóc strudzonemu słowem krzepiącym. To jest jeszcze inny wymiar tej sytuacji, bo często mierzymy się z własnym krzyżem, ale nierzadko musimy się zmierzyć z krzyżem naszych braci i sióstr. To przychodzi bardzo często. Nie? Wczoraj mi się dzień zaczął od tego, że mój kolega rocznikowy napisał do mnie SMS-a: moja mama właśnie umarła. Każdy z nas, jak tu jesteśmy w prezbiterium, wiele razy w życiu stanął przed tą koniecznością: masz iść powiedzieć kazanie na pogrzebie. No i co, staniesz na tej ambonie i będziesz się mądrzył? Macie takie słowo, które jest odpowiedzią na ludzkie doświadczenie śmierci? Macie? Ja nie mam. Wtedy człowiek może mieć słowo na języku, ale tylko to, które usłyszał.
Tylko to, które usłyszał od Pana. Jeśli zwłaszcza chcecie kogoś pokrzepić, to znaczy dać mu w sytuacji cierpienia, w sytuacji krzyża, dać mu doświadczenie krzepy, siły, żeby mógł iść dalej, żeby mógł się odnaleźć w tej sytuacji. Jest między nami ktoś, kto ma w sobie tyle pychy, żeby pomyśleć, ja mam na to słowo, ja wiem, co powiedzieć. Myślę, nikt z nas nie ma w sobie tyle pychy. Ale każdy z nas może mieć dość pokory, żeby wtedy klęczeć przed Panem z prośbą o słowo, Jego słowo, bo w Jego słowie jest odpowiedź i nie tylko odpowiedź, ale jeszcze siła, pokrzepienie, krzepa, wzmocnienie człowieka, który znalazł się przed dramatem krzyża, cierpienia. Pan Bóg mnie obdarzył językiem uczniów. Jak nie słuchacie słowa, to się nie odzywajcie. I jak nie słuchacie słowa, to nie mówcie do Boga, że was zostawił wtedy, gdyście weszli w sytuację krzyża. Bo to jest tak, że na długo przed tym, gdy stanął przed nami krzyż, Bóg się dobijał do nas ze swoim słowem. Na długo przedtem. Każdego dnia chciał nas zerwać z łóżka, chciał nas obudzić i dać nam słowo, które moglibyśmy zatrzymać w sobie, by było ono w nas potem pierwszą reakcją w sytuacji, która nas przerasta, albo w sytuacji naszych braci, która też nas przerasta. Długo, długo wcześniej dawał nam to słowo. I my byliśmy niedbali, potem jesteśmy bezradni. Uważajcie na słowo, słuchajcie słowa. Nie chciejcie mieć na języku innego słowa jak słowo uczniów. Jak niezwykły jest Bóg, jak nas chce wyposażyć, jak nas chce obdarzyć siłą. Jeśli nie będę uczniem, będę bezradny wobec krzyża swojego, wobec krzyża moich sióstr i braci. Pan Bóg mnie obdarzył językiem uczniów, bym umiał przyjść z pomocą strudzonemu przez słowo krzepiące. Niechby się to słowo na nas wszystkich spełniło. Amen.